Podziwiano pana w latach 80., był pan ikoną Arki Gdynia, Lech, później Lechii Gdańsk. W tej chwili czym się pan zajmuje?
Obecnie w sumie uczę w szkole wychowania fizycznego tutaj w Gdyni, na Chylonie w szkole numer 10. Jestem prezesem Olimpiad Specjalnych. Wiadomo, że jestem związany z Arką. Jest to mój klub w sumie, tu spędziłem 8 lat. No ale niestety żadnego odzewu z tego klubu nie mam. Także trudno mi powiedzieć, no, nadal będę uczył w szkole, a co się okaże, to dopiero czas pokaże w sumie w najbliższym okresie czasu.
Co by pan zmienił, gdyby pan został prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej?
No myślę, że w sumie dużo bym zmienił, jeżeli chodzi o Radę Trenerów. W sumie bym zaczął wprowadzać młodszych ludzi typu Mielcarski czy Tomka Wałdocha bym ściągnął w sumie, którzy mają inne spojrzenie w ogóle na piłkę nożną. No na pewno po prostu w Polskim Związku Piłki Nożnej potrzeba w niektórych, nie wiem jak to określić, nie wiem, strukturach w sumie, no, odmłodzenie pewnych rzeczy. Oczywiście niektórzy mówią, że w sumie nikt nie chce tam się za to wziąć, ale ja myślę, że w sumie jeżeli by zaproponowano w sumie pracę w sumie właśnie byłym zawodnikom, w sumie mówię młodszym też ode mnie oczywiście, którzy osiągnęli coś w piłce, byli na zachodzie, mniej więcej wiedzą, jak to powinno wyglądać, jakie powinno się wprowadzać nowe metody, jakie nowe systemy, to myślę, że chyba tutaj bym był za tym, żeby to po prostu poszło do przodu, jeżeli chodzi o polską piłkę nożną, bo umówmy się, w Polsce mieszka 40 milionów ludzi. Jest to jeden z większych krajów europejskich, a niestety piłkę mamy na takim, a nie innym poziomie.
Radio Euro 2012 www.radioeuro2012.pl.